Siemano widzowie, dzisiaj powiem wam, co zostało tak dodane. Nie wiemy, czy to wszystko jest dodane, bo tylko na razie tyle mi się zdążyło obczaić. Bronie. To mi się na pewno to nie było, mi się wydaje. Bo skins nie było. Co to jest? Wow! O panie, co to jest? Ale fajne! O! O, nostalgia, nostalgia, nostalgia. Naprawdę nostalgia. <laughs> Ten zestaw to jest nostalgia. O, to jest fix. Co to jest? Balon. Ale fajne. Takie balonowe. Dobra, spra... O, ale ja bym tak... To bym chciał mieć. Na tym chyba da się grać. O, rączki. E. O, to są do tych kuna... Nie. Kunaje to były chyba... To chyba są by... O, co to? Oj. Od kiedy to są... A, to było, było, było. Co? Tam? To... Czekaj, ile ja mam? trzysta dwadzieścia sześć. To mogę sobie coś kupić. To? Ale fajnie. Ile? dwieście. Dobra, to jest chyba za rankingowy sklep. Dobra. Ja chcę tego skinka, mega. Ja chcę tego skinka, mega. Czekaj, to kiedyś to zniknęło przedtem kiedyś chyba. Tu mi się wydaje, że nic nie zostało dodane. No bo jakby coś miało być tu nagle dodane. O, ja za niedługo mam tego, dobra. Jest też ogólnie nowa mapa, wiem. Czekaj, big... O, wy musicie mieć ustawione, że możecie te stare nawet mapy. Na przykład jest Big Station. Pierwszy raz widzę Big Station, no bo w sumie to jest nowa. Limited Time Event. Ja to testuję ogólnie na prywacie, więc dlatego mam wszystkie bronie, ale tak to nie mam tych broni. Ustawiłem Infinite czas. Ej, patrzcie, to jest mega duże. Nawet tam z tyłu słychać ćwierkanie ptaszków. No, ale na pewno <laughs> powiększyli tą mapę. To nie ma. Jezu, prawie. Nie, nie. D, d. <laughs> I co tu jeszcze jest na tej mapce? O, takie fajne. No, no zwykła, powiększona mapa. I chyba trochę uładniona, bo tutaj jest ogólnie więcej rzeczy. I te pociągi mi się mega podobają, te trzy D pociągi. Mega to ładnie wygląda. W sumie też były trzy D przedtem, ale nie wyglądały tak, ale teraz to przepiękne są. Dobra, chodźmy na y, kolejną mapkę. To jest szachy i one normalnie macie ich w normalnej rundzie. To są te szachy, ale spójrzmy sobie, czy coś jeszcze... Nie, nie ma. Czas. Nef. To jest nowa mapka ogólnie. Patrzcie, tutaj nie mam... Nie wiem, co to... You can use locked waypoints for a limited time online. Co? Że tu ma się wszystkie bronie? Jakoś ja w rundzie normalnej nie miałem. Ehe. To jest ogólnie taka szachowa mapka. Ciekawe, czy tam da się doskoczyć. Nie. To są znikające puzzle. Znaczy nie puzzle, ba te szachy. Chyba to są szachy. Co nie? Jakbym zaraz miał wyjść na głupka. Zium. I to chyba tylko tyle dodali. Mamuna? Tam jest mamuna. Ja tam muszę iść. Tam coś fajnego jest. To weźmy. To weźmy. To weźmy. I jeszcze weźmy to. Ej, znikło. Ej, czekaj, bo to było chyba po drugiej stronie. <laughs> Nie, nie ma, znikło. Ej, ciekawe, czy da się tam dostać na samą górę. Pewnie się da. O. <laughs> Zium. Dobra, jeśli zobaczę coś jeszcze więcej, to po, na, to nagram kolejny film. A to tylko tyle w tym filmie. Chciałem wam pokazać, co na przykład zostało dodane. Dobra, to tylko tyle. Bajo jajo.